Cześć, witajcie w kolejnej części naszego vloga. Opowiemy sobie o Transformers 3, który niedawno pojawił się w kinach, dokładnie 1 lipca bieżącego roku. No i tak, film dość ciekawy, no to i przydałoby się coś o nim opowiedzieć. Tak więc ja na razie Was zapraszam do mini recenzji zrobionej przeze mnie. Dziękuję Wam za słowa uznania na serwisie playnext.pl czy nextplay.pl, przepraszam, jeśli się pomyliłem. A na razie zapraszam Was do mojej krótkiej recenzji.
Witam Was bardzo serdecznie w mojej recenzji. Jest to moja pierwsza recenzja, proszę o wyrozumiałość. A teraz zapraszam do oglądania. Cała fabuła filmu opiera się na tym, iż astronauci, którzy przybyli na Księżyc, odkryli jakiś ogromny statek Decepticonów, które teraz atakują miasto w Ameryce. Film obejrzałem, jest on naprawdę godny polecenia. Najlepsze, co podoba mi się w filmie, to efekty specjalne. Naprawdę, reżyser tego filmu, czyli Michael Bay, postarał się o to. Jest to film naprawdę bardzo wysokobudżetowy i nie dziwię się, gdyż wszystkie zniszczenia, wszystkie odgłosy walki, pożoga, wojny i tak dalej, wszystkie strzały, jak już wcześniej teraz wspomniałem, są naprawdę świetnie wykonane, świetnie to wygląda, świetnie się to ogląda. Oczywiście też tu na pewno Steven Spielberg dosyć pomógł, no ale to już nie będę wnikał. Wszystko ładnie wygląda, czyli tak teraz widzicie, pioruny, wszystkie wybuchy, wygląd robotów, wygląd statków. Naprawdę twórcy tego filmu muszą mieć masakrycznie zarąbistą fantazję, muszą mieć zarąbistą wyobraźnię. Teraz tak, może co do minusów. Na pewno największym z nich jest wyrzucenie z planu Megan Fox, czyli super laseczki, dla której wielu ten film obejrzało. No i teraz mamy jakąś modelkę, dokładnie nie wiem, jak ona się nazywa, nie wnikając w to. Też jest niczego sobie, no ale nie podobało mi się również to, że wszyscy byli tam w normalnych butach, żołnierze przecież, a ona w szpilkach biegała po polu bitwy, gdzie Decepticony i Autoboty tłukły się. No coś jest chyba nie tak. No ale pozostawię to bez komentarza. To była moja pierwsza recenzja. Jeśli macie 30 zł i chcecie zobaczyć najlepsze efekty w historii kina, zapraszam na ten film.
I jak? Podobało się? Jeśli tak, to zapraszam do komentowania, oglądania moich filmików, jakże i najważniejsze rzeczy, czyli subskrybowania mojego kanału. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę, za oglądanie mojego vloga. Piszcie, czy Wam się podoba, czy nie, czy nadal jest nudno. Trochę postarałem się go urozmaicić. W kolejnych odcinkach też będę starał się coraz to bardziej dogłębnie poprawiać mojego vloga, mój sposób wypowiadania się i tak dalej. A na razie dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia.